Inauguracja sezonu już za tydzień, a sytuacja z Angelem Rodado nadal jest najważniejszą kwestią dla kibiców Białej Gwiazdy. Nadal nie wiadomo, czy hiszpański goleador zostanie w Krakowie na kolejny sezon. Przełom może nastąpić już jutro, w poniedziałek. Według dostępnych informacji na stole leżą trzy konkretne oferty. Najwięcej mówi się o Ludogorcu Razgrad, choć od pewnego czasu naciska turecka ekipa z drugiej klasy rozgrywkowej. Natomiast Widzew Łódź najwyraźniej odpadł z gry o Rodado. Z wszystkich przymiarek najpoważniej wygląda ta z Ludogorca. Ta oferta nieco przekraczająca 1 000 000 euro z potencjalnymi bonusami może nawet zamknąć się kwotą nieco ponad 1,5 miliona euro. I ten wariant, jeżeli miałoby dojść do rozstania, jest najbardziej prawdopodobny. W ostatnich dniach na Rodado napalił się też turecki drugoligowiec. Z informacji podawanych w mediach wynika, że to Amed Sportif Faaliyetler, który w ostatnim sezonie zajął 9. miejsce w drugiej lidze. Turcy mają oferować niemal 1,5 miliona euro, więc to najwyższa oferta w tym momencie. Jednak według serwisu gol.pl Rodado nie bierze tej oferty pod uwagę. Druga liga turecka go nie interesuje, bo co innego walczyć o mistrzostwo kraju i grać w pucharach, jakby to miało miejsce z Ludogorcem, a co innego zamienić Wisłę na taki klub. Jest także opcja pozostania w Wiśle, a Jarosław Królewski postarał się uatrakcyjnić to wyjście poprzez zaproponowanie piłkarzowi przedłużenia kontraktu oraz podwyżkę. A jak to się skończy? W tym momencie ostatecznej decyzji jeszcze nie ma, ale na szczęście wiele wskazuje na to, że do jej końca coraz bliżej. Finał być może już w najbliższy poniedziałek.